Florka i Melek, magiczny flet. Pewnego ciepłego popołudnia Florka i Melek bawili się w ogrodzie babci, gdzie wśród wysokich traw, starych drzew i pachnących kwiatów kryło się wiele niespodzianek. Babcia pozwoliła im zajrzeć na strych, gdzie znajdowały się stare skrzynie pełne przedziwnych rzeczy z dawnych lat. Ale tu jest kurzu! Zakaszlał Melek, gdy otworzyli pierwszą skrzynię. Patrz! Tu są książki, kapelusze, stara lampa i coś jeszcze. Florka sięgnęła głębiej i wyjęła cienki, drewniany flet. Był lekko zakrzywiony i miał małe wyryte wzory w kształcie wirujących liści. Gdy tylko Florka dotknęła fletu, coś cicho zabrzęczało, jakby wiatr zaszumiał wśród gałęzi. Spróbuj zagrać, zaproponował Melek z iskierką w oczach. Florka przyłożyła flet do ust i ostrożnie dmuchnęła. Z fletu popłynęła miękka, wesoła melodia, która od razu rozniosła się po ogrodzie. I wtedy stało się coś niezwykłego. Ptaki przysiadły na gałęziach i zaczęły ćwierkać w rytm melodii, kwiaty lekko się zakołysały, a motyle uniosły się nad trawnikiem, wirując w tanecznym kręgu. Ale cudownie! Wykrzyknął Melek. Zagraj jeszcze! Florka znów przyłożyła flet do ust, a z jego wnętrza wydobyły się inne dźwięki, tym razem żywsze, bardziej skoczne. Wtedy pojawiły się wiewiórki i zaczęły kręcić się wśród gałęzi, jakby brały udział w jakimś tańcu leśnych zwierząt. Ten flet, on przywołuje wesołe melodie. Zachwycił się Melek. I wszystko wokół tańczy razem z nimi. Florka uśmiechnęła się szeroko, ale zaraz spoważniała. Myślisz, że to flet ma tę moc? Czy to muzyka sama w sobie ma takie czary? Zeszli ze strychu i usiedli w cieniu starego drzewa. Tam spróbowali sami stworzyć melodię. Melek klaszcząc, wyklaskiwał rytm, a Florka starała się dostosować do niego dźwiękami z fletu. I choć ich muzyka nie zawsze była idealna, wokół nich wciąż unosiła się lekkość i radość. Może flet pomaga, ale to my tworzymy radość, zauważyła Florka. Wtedy podeszła do nich babcia. Miała łagodny uśmiech i usiadła obok nich na kocu. Och, ten flet należał do waszego dziadka, gdy był mały. Miał talent do wydobywania z niego melodii, które sprawiały, że wszyscy się uśmiechali. Zawsze mówił, że prawdziwa muzyka nie pochodzi z instrumentu, ale z serca. Melek spojrzał na flet i delikatnie go pogładził.
Czyli dziadek też grał melodie, które cieszyły innych? Tak, potwierdziła babcia. Bo czasem wystarczy jeden dźwięk, jedna nuta, by rozjaśnić komuś dzień. Florka i Melek postanowili tego dnia chodzić po ogrodzie i grać krótkie melodie dla wszystkiego, co spotkali, dla kotka, dla drzewa, dla wiaderka z wodą, a nawet dla starego krzesła. Śmiali się, wymyślali imiona dla swoich utworów i czuli, że każdy dźwięk niesie coś dobrego. Wieczorem, zanim słońce zaszło, usiedli znowu pod drzewem i Florka zagrała ostatnią melodię. Cichą, spokojną, pełną wdzięczności za cały dzień. Morał: prawdziwa radość nie musi być głośna, czasem wystarczy spokojna melodia, by przypomnieć sobie, jak piękny jest świat. Muzyka, która płynie z serca, potrafi rozjaśnić nawet najbardziej pochmurny dzień. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.